Ania Pacholak, Dietetyk Inaczej. Z życia wzięty czwartek, 19 września. Słońce wstało o 6:17. Lecimy. Zdrowie do setki. A więc z naturalnego poniedziałku nam się zrobił naturalny czwartek, znów bez makijażu. Nietypowe święta. Dzień emotikona. Wracamy do pisma obrazkowego. Jak nie ma emotikonów na Facebooku, okazuje się, że nikt nie czyta moich artykułów. To jest, nie wiem czy smutne, może troszkę. Dzień dzikiej flory, fauny i naturalnych siedlisk. Jakie to jest cudowne, że w Polsce jeszcze mamy takie miejsca, tak zwane dzikie. Nawet u mnie w Wielkopolsce jest tego całkiem sporo. Dzień mówienia jak pirat. Jak mówią piraci? Nie wiem. Dzień pracowników służby BHP. Dla mnie praca w BHP była zawsze taka dziwna, bez sensu, dopóki nie trafiłam na fajne szkolenie człowieka od BHP. Dopiero wtedy się okazuje, jak bardzo można zapobiegać różnym nieszczęśliwym wypadkom, tak naprawdę, nieszczęściom życiowym. Ale no dzisiaj bez mikrofonu, mam nadzieję, że dźwięk jest w miarę okej, tak trochę z podróży, z pokoju hotelowego. Ale temat Doroty dzisiaj. Dorota miała od 13 lat zdiagnozowaną insulinooporność. W momencie, kiedy tuż przed ślubem zrobiła sobie badania krwi, okazało się, że ma cukrzycę typu 2. Okazało się, że ma nadciśnienie tętnicze. Dostała zalecenia ogólne, tak zwane NFZ-owskie, i na tych zaleceniach po 3 latach dostała zawał. Ciągle nadwaga, ciągle problemy. I w szpitalu już wtedy wiedziała troszeczkę o stylu niskowęglowodanowym, postanowiła, że przechodzi na keto. I mało tego, pomimo że była od 13 lat w stylu niskowęglowodanowym, pomimo że była ze zdiagnozowaną insulinoopornością, okazało się, że w szpitalu dostała rozpoznanie. I teraz uwaga! Dorota, mając od 13 lat insulinooporność, dostała w szpitalu po zawale rozpoznanie cukrzyca typu 2, insulinoniezależna.
No jak? Insulinoniezależna. Najpierw jest insulinooporność, jeśli ona jest nieleczona, przechodzi w cukrzycę typu 2. To jest oczywiste, wszyscy to wiedzieć powinni. Nie może być przy insulinooporności cukrzycy typu 2 insulinoniezależnej. W szpitalu Dorota powiedziała lekarzom, zaczynam dietę keto. <laughs> Ma to w wypisie. Widziałam ten wypis. Słuchajcie, Dorota w ciągu kilku miesięcy, a już teraz po roku czasu ma insulinę na poziomie 5 z kawałkiem. Nie insulinę, tylko przepraszam, <laughs> zmęczenie. Glukozę. Hemoglobina glikowana na poziomie 5,5 to jest wycofana cukrzyca typu 2. Dorota nie bierze żadnych leków na cukrzycę, odstawia leki na nadciśnienie tętnicze, bo już wpadła w etapy takiej hipotonii, że przewróciła się i skontuzjowała sobie bark, bo jej się w głowie kręciło, bo miała tak niskie ciśnienie. I teraz zobaczcie, jak bardzo warto obserwować siebie w momencie, kiedy przechodzisz na styl życia keto, kiedy przechodzisz na styl niskowęglowodanowy, warto obserwować siebie, żeby zwrócić uwagę, zwłaszcza jeśli bierzesz jakiekolwiek leki. To jest bardzo ważne, żeby w porę zadziałać, iść do lekarza i poprosić o zmniejszenie dawek leków. Czy lekarz to zrobi, czy nie? Ważne jest, żeby powiedzieć, że jesteś na stylu niskowęglowodanowym, że jesteś na stylu keto. To jest bardzo ważne, bo są momenty, kiedy trzeba leki już odstawić i nie ma dwóch zdań. Więc obserwuj siebie. Jeśli masz cukrzycę typu 2, tak, można to wycofać. O Dorocie miałam mówić na konferencji, która się nie odbędzie z powodów oczywistych, z powodu ogromnego zagrożenia powodziowego we Wrocławiu. Dorota miała być jednym z bohaterów mojego tak zwanego case study, czyli studium przypadku. Historia jest dużo, dużo ciekawsza, nie na 5 minut, a na 55, bo historie, jakie po drodze wynikały z leków, które miała przepisane, to jest dopiero, słuchajcie, historia. Kiedyś z jakimś wykładem zagoszczę tu i tam, więc na pewno temat Doroty będzie się przewijał, a ja Ciebie, Dorotka, serdecznie pozdrawiam i życzę zdrówka. A Ty pamiętaj, skoro jesteś, to po coś jesteś. I dobrze, że jesteś. Pa.
Czasem trzeba sobie radzić jak się da. Zamiast stojaka ekspres do kawy, zamiast przytrzymania <laughs> telefonu filtry do kawy. Jest dobrze.